Cześć, z tej strony ja witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dziś nowe perki kapitańskie dla pancerników. Były już niszczyciele, jeśli ktoś nie oglądał, można znaleźć na moim kanale, zobaczyć sobie niszczyciele. Później zrobię po tych dla pancerników perkach krążowniki i na końcu lotniskowce. Teraz tak, na początek zaczniemy tak jak ostatnio. Omówmy sobie może, co nam się najbardziej tutaj może przydać, jeśli chodzi o e, wszystkie perki po kolei, na co w ogóle warto zwrócić uwagę, a co absolutnie nas tutaj nie dotyczy. Więc jeśli chodzi mm, tutaj, znalazłem samolot, <laughs> w ostatnim, <laughs> ostatnim materiale go szukałem, jest. Jest tutaj. Co nam to daje? Daje nam to zwiększoną przeżywalność, moi drodzy. Jak wiemy, jeśli chodzi o pancerniki, to największym dla nas zagrożeniem są torpedy. Nieważne, czy zrzucone z samolotu, czy wystrzelone z krążownika, niszczyciela, pancernika. Torpedy to jest spory problem. I teraz, jeśli mamy dwa samolociki, które sobie latają wokół nas, to spotują nam te torpedy i mamy szybki, szybką informację, że coś płynie w naszym kierunku i chce nas zatopić. Warto zmienić kierunek, w jakim się, w jakim się udajemy, jeśli jest to kolizyjny dla torped. Więc to absolutnie trzeba mieć razem z tam z samolotem katapultowym. Bierzemy, oczywiście bierzcie to i samolot. <laughs> To też jest dosyć ważne. Chociaż chyba nie można już teraz brać tak, żeby nie było samolotu, więc tak czy siak to będzie działać. Jeśli chodzi o jedynki, również warto się zastanowić nad tym. Głównie z jednego powodu. Jeśli robicie wśród niemieckich pancerników, japońskich, pod, no amerykańskich zresztą też, pod dodatkową artylerię tutaj okręty, no to to się przyda, prawda? Żeby moduły nie padały. I no ogólnie no to, to jest zawsze dobre. Więc również można to brać, ale wydaje mi się, że przegrywa tutaj z, tak jak mówię, torpedy nasze największe zagrożenie, więc trzeba, yy, trzeba brać samolocik. Oczywiście są pancerniki na różnych tierach, na różnych tierach ludzie grają, które nie mają samolotu, są też takie. Wtedy oczywiście na jedynce mogą brać sobie ludzie to, albo mm, szybsze przeładowanie pocisków, chociaż wydaje mi się, że to jest znacznie, znacznie lepsze. Jeśli chodzi o dwójeczkę, to warto się zainteresować tym, minus dziesięć procent do przeładowania tutaj całego sprzętu, to jest dobre. To jest te pięć procent to już naprawdę malutko, ale z biedy też może być, niemniej no raczej bym to zostawił.
O, dla tych, którzy bardzo chcą, ale ja nie polecam. To jest zawsze dobre, bo ciutkę szybciej te działka obracamy, czasem <laughs> może nam to uratować skórę. Resztę nie ma tu dla nas za bardzo nic ciekawego poza, poza tym. To może być bardzo dobre dla osób, które grają blisko, to może być ogólnie bardzo dobre dla osób, które grają pod artylerię dodatkową. Więc osobiście naprawdę polecam. Ale podejrzewam, że masa okrętów nie będzie tego miała, więc wy również nie musicie tego mieć. To jest tylko moje prywatne zdanie i nie wiem, czy to się przyjmie, czy nie. Według mnie bardzo dobre, ja sobie to zaraz kliknę. I tak, no może sobie to kliknę od razu. Pyk, działa. I teraz tak, wszystkim odpiszę, jak skończę. Kolejna sprawa. Jeśli chodzi o, o pereczki trzecie, co tutaj się może przydać? To się może przydać, warto to mieć na uwadze. To nie. To znaczy, no niektórzy też to biorą. Widzę często pancerniki, które mają tam te ciutkę więcej hapeków, ale ee, moi drodzy, nie rozdrabniajmy się, dla niszczycieli to ma znaczenie, dla pancernika raczej, mm, raczej niekoniecznie. E, co tutaj jeszcze mamy? To był perk, tak jak mówiłem, pierwszego poziomu, teraz jest trzeciego. Trochę słono się za to płaci. Oczywiście dalej robiąc okręt pod dodatkowo można to brać, ale powiem wam, że się często nie zmieści i często o wiele bardziej opłaca się jednak brać to lub to. No tak, kurczę, wychodzi. Nic nie poradzę. Tutaj oczywiście w mojej opinii teraz będzie bardzo się opłacało mieć kamuflaż. Bardzo. Dlaczego to będę jeszcze mówił w tym materiale? Bierzemy pod uwagę to, jeśli mamy dobrą obronę przeciwlotniczą, albo cały czas nam lecą bomby na głowę, torpedy z samolotów, to też <laughs> jeśli obrona lotnicza jest dla was niezwykle istotna, tak jak często dla mnie, to warto się zastanowić nad tym perkiem. I oczywiście zastanawiamy się też mocno nad tym perkiem, jeśli robimy pod dodatkową artylerię okręt. I to też jest ciekawe. Zobaczcie, minus dziesięć procent do wybuchu pożaru. Jak wiadomo, no, nie znam gracza na pancerniku, który nie narzeka na podpalenia. dziesięć procent. Na dziesięć pożarów jeden nie wybuchnie. Czy warto? Każdy sobie musi odpowiedzieć sam.
To jest rzecz, która wydawała mi się, że może się sprawdzić na pancernikach, ale najprawdopodobniej się nie sprawdzi na pancernikach, więc nieistotne. I teraz tak, e, najpopularniejsze buildy na mm, e, tutaj Montanie, na dziesiątym tierze. Wydaje mi się, że ten samolocik będzie tutaj zasuwał <laughs> obowiązkowo. E, na dwójce podejrzewam ten build, e, te, ten i ten perk mogą tutaj razem się kombić, tego nie będzie. Mm, więc tak to powinno wyglądać. Tutaj mm, no torpedy są naprawdę zawsze zagrożeniem, więc to powinno chodzić, to powinno chodzić, coś z tego na pewno będzie. Mm, I niewidzialka, i dodatkowe tutaj mm, zarówno pod działa dodatkowe, jak i działa mm, przeciwlotnicze. No ja bym brał, wydaje mi się, że też ludzie będą to brać. Może też będzie chodziło, mm, że tutaj tego nie będzie, będzie chodziło to bardziej, tylko nie wiem wtedy co z jedynką to. Może jakieś takie wariacje, tak bym, tak bym to mm, przewidywał, że tak będą chodzić. No ja tutaj, jak widzicie, zostały mi jeszcze trzy, więc <clears throat> sorki, więc y, najprawdopodobniej za te trzy wezmę to. I to będzie mój, mój skończony build na Montanie. Taki, a nie inny, mój, tylko mój, nikomu nie polecam, moje, moje wam nie daję. Oczywiście każdy sobie buduje jak chce. E, I teraz tak. E, jesteśmy teraz na wirtualnej, e, na wirtualnym Yamato, Yamato, przepraszam. Na Yamato podejrzewam, że będzie tutaj ciutkę inaczej to wszystko wyglądać. Będzie samolocik, będą działa, bo się mogą przydać. Będzie minus piętnaście procent. Możliwa jest również jakaś wariacja z tym i z tym, ale niekoniecznie. Podejrzewam, że to również zostanie. I z trójek podejrzewam, że będzie dużo. Ogólnie, że Yamato będzie szło w trójki. No bo zobaczcie, z czwórek tak naprawdę przyda mu się to, żeby tam mieć jak najlepsze kamo. Tak jak mówiłem, wydaje mi się, że teraz wszystkie pancerniki powinny się w to zaopatrzyć. A tym bardziej, że kosztuje już cztery, a nie pięć. Więc kamo. Kamo jest, wydaje mi się, jedynym tutaj wyborem. Ewentualnie będzie jeszcze chodziło z tym i z tym pod build na dodatkową artylerię. Ale no nie wiem, czy on się będzie sprawdzał. Um, więc podejrzewam, że będzie tak. To, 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 to. Mm, jeszcze coś może być z tego. Najprawdopodobniej tak. Ile my tu mamy wtedy? trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, szesnaście i jeszcze jedna trójka można, można wziąć, więc może to.
I coś takiego powinno, powinno być popularne, jeśli chodzi o Yamato. Bo tutaj inwestowanie w to na przykład i to jest za drogie i tutaj zawsze, zawsze musimy się martwić o torpedy, zawsze. E, dlatego no, must have raczej, raczej u wszystkich pancerników. Zwiększa to przeżywalność strasznie, naprawdę. No ja, ja to używałem od samego początku na niemieckich pancernikach, plus jeszcze nie brałem kamuflażu, tylko brałem te dodatkowe wykrywanie torped i widziałem je z bardzo daleka i ciężko było mnie storpedować. Rzadko kiedy przyjmowałem więcej niż dwie torpedy, więc no przeżywalność masakrycznie wam wzrasta, moi drodzy, a to się, umówmy, umówmy się, że to się liczy. Więc tak podejrzewam, to będzie wyglądać na, na Yamato. I teraz na, na dziesiątce niemieckiej, więc teraz mamy wirtualną, to znaczy dobra, nie, niech nie będzie wirtualna. Już sobie dziewiątkę zrobię od razu. Oczywiście swoją. Eee, tak, tutaj zaczniemy inaczej. Eee, jako że to jest wyjątek według mnie, ale i tak pewnie będą chodziły te dwa perki. No tutaj biorę to. Eee, bo będzie to robione, moi drodzy, pod, pod działka. A u mnie będzie to, ale ja jestem inny, pamiętajcie. Eee, najprawdopodobniej będzie chodziło to. Będzie tak. I teraz pod, pod działa dodatkowe, moi drodzy. Więc trójek, no te dwa perki na pewno tutaj zamiennie będę chodzić sobie. Okej. Trening, trening. I tutaj oczywiście, jeśli chodzi o czwórkę, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie chodziło to. Oczywiście ja docelowo będę chciał mieć, zobaczmy, jest sześć i teraz dwanaście będzie dziewiętnaście, więc robimy cztery, cztery, cztery. I to koniec. Troszkę biednie, bo przydałoby się, działa niemieckie przeboleją, one się dosyć dobre kręcą, więc można sobie to odpuścić, tak jak ja tutaj wziąłem sobie to. To mi się będzie bardzo dobrze kombić właśnie z tym ostrzałem, z tej artylerii dodatkowej. Wydaje mi się, że to będzie rozpruwać wszystko. Zobaczę, zobaczę w praniu, <laughs> jak, jak już będę miał wymaksowane. Teraz nawet nie wezmę, nie, nie wezmę tej niewidzialności, będę chciał jak najszybciej mieć e, tutaj działa i później wezmę sobie to i dopiero na końcu niewidziałkę, więc trochę to potrwa. Nie, no ale trudno. Ale wydaje mi się, że te buildy będą dalej tutaj na niemieckie pancerniki jak najbardziej chodziły i, i, i to się będzie naprawdę mocno kombić. Gdzie jest ten okręt?
To się będzie, wydaje mi się, moi drodzy, naprawdę mocno kombić. Jak to teraz wygląda? dziewięć procent podpalanie, tysiąc trzysta, osiem osiem e, zasięg. E, no kolejny okręt będzie, będzie tutaj modyfikowany tak, żeby ten zasięg był jeszcze większy i to naprawdę tutaj mm, robiło swoje. Pamiętajcie, że to będzie przyspieszane również przez, mm, przez to właśnie. Więc czym bliżej podpłynę, czym bardziej dostanę, tym szybciej wszystko będzie łupać. <laughs> Ale zabawa powinna być naprawdę przednia, moi drodzy. No zobaczymy, zobaczymy. Jak wiecie, wbrew opinii dziwnych ludzi, ja gram zazwyczaj bardzo blisko, więc wtedy to wszystko się będzie ładnie napędzać. No i cóż, byli Japończycy, byli mm, tutaj Niemcy. Wsio. Teraz może i, i byli Amerykanie. Teraz może tak ogólnie, jak, jak to będzie wszystko wyglądało dla pancerników, moim zdaniem po tym rebalansie perków. Pierwsza sprawa jest taka, że już nie możemy mieć tego, co kiedyś. Zauważcie, to jest z jednej strony mm, super, że mamy tutaj tyle tego wyboru, ale zauważcie, że dla pancerników masę bardzo dobrych rzeczy jest za cztery. To, co i pasuje Japończykom, i pasuje Niemcom, cztery. To, które oczywiście się kombi z tym i również z lotnictwem, cztery. I to też cztery, więc już nam zżera dwanaście i robi się kurczę mało perków. I pamiętajcie, że teraz na przykład amerykańskie, jak wiecie, pancerniki mają świetną obronę przeciwlotniczą, ale kurczę, żeby zrobić teraz super obronę przeciwlotniczą, to zobaczcie. Gdzie jesteś, mój przyjacielu? Tu. Zobaczcie. Trzeba wziąć to, trzeba wziąć to i to to było to. Super obrona przeciwlotnicza kosztuje nas cztery, osiem, jedenaście. To jest, kurczę, masakra. Tak naprawdę poza tym już niewiele nam zostaje, bo trzeba jeszcze wziąć tutaj coś, to już jest dwanaście i tutaj czternaście. Zostaje pięć na inne rzeczy. To jest naprawdę malutko. Dlatego nie będziemy już mieli takiej mega koncentracji jak kiedyś. Będzie coraz mniej okrętów, które będą posiadały wymaksowane A A. Ewentualnie będą je posiadały, ale nie będą posiadały kamuflażu na przykład. Więc y, będą sobie radziły lepiej z samolotami, ale o wiele gorzej jest z wszystkimi innymi. Jak widzicie, jest, jest teraz tutaj tak dla, dla pancerników to zrobione, że albo A, albo B. Nie ma A i B, jak było kiedyś, że mogliśmy mieć praktycznie wszystko i się, się cieszyć świetną e, i, i zarówno dodatkową artylerią, i przeciwlotniczą. Wszystko się mogło zmieścić jakoś, no ledwo upchać, ale coś tam dawało radę. Teraz wydaje mi się, że trzeba będzie, no, no nie wydaje mi się, jestem pewien, trzeba będzie wybierać sobie, bo pamiętajcie, że e, jeśli Jeśli nie wybierzecie tego, tego albo czegoś jeszcze innego, no to będą tego konsekwencje <laughs> widoczne w każdej bitwie, moi drodzy. Dlatego jak to będzie wyglądać? Będzie wyglądać to tak, że jeśli będziecie robić sobie okręty tutaj właśnie z samolocikami, z wykrywaniem, będziecie mieć o wiele łatwiej z niszczycielami. To jest oczywiście olbrzymi plus, olbrzymia zaleta. Jak wiadomo, niszczyciele no gnębią strasznie <laughs> wszystkich w pancernikach, bo taka ich rola. A tutaj dzięki temu, dzięki takim przeciwśrodkom, to oczywiście jeszcze można skombić sobie z, ale, ale nie warto, moim zdaniem, z wykrywaniem dodatkowym z tej umiejętności. Już pokazuję, jakby ktoś nie wiedział. Tutaj mamy tą ostatnią, można sobie wybrać to, prawda? I to nam daje plus dwadzieścia do wykrywania torped. To można oczywiście też wybierać zamiennie, jeśli nie bierzecie tutaj tego, tego cacka. O, no to daje dwadzieścia pięć, tak? Tak. No to tam macie dwadzieścia. Oczywiście zwiększenie tam, branie niewidki plus ta niewidka to jest już razem dwadzieścia cztery procent mniej nas widać. No to umówmy się, kurde, że to jest dużo. To jest naprawdę dużo, moi drodzy. E, dlatego no, nie warto. Warto iść w tą niewidkę i pojawiać się tam na czternastu kilometrach. To różnie tam będzie wyglądać na różnych okrętach. E, zaraz w ogóle zobaczę, jak to wygląda, bo nie sprawdzałem. Teraz na, na Montanie. Z ilu mnie widać? trzynaście przecinek cztery. Moi drodzy, to niektóre krążki z tylu widać. I teraz co niektórym kopara opadła. E, owszem. trzynaście przecinek cztery mnie widać. Hello, surprise! I z trzynaście przecinek cztery w krążownik. Boom, zaskoczenie. Jeszcze jak się chwilę nie zorientuję, podpłyniemy na dwanaście, jak łupniemy. O, fantastico, fantastico po prostu będzie. Jak widzicie, niewidzialna Montana. Oczywiście pamiętajcie, że buildy krążków też przed nami i ogólnie, ogólnie perk numer jeden to jest perk numer jeden absolutnie to jest dla mnie to, dla wszystkich. To jest po prostu must have. Jeśli się zastanawiacie, co, co na czwórkach, to się nie zastanawiajcie, po prostu bierzcie to. I już więcej nie myślcie nad tym. Kolejna sprawa. Lotniska jak wrócą i to będzie taka kontra do niszczycieli, bo jak widać na niszczyciele mamy tutaj nowe odpowiedzi, jedną nową, jedną starą, ale co można sobie teraz łatwiej wziąć, bo, bo możemy brać ogólnie więcej tego wszystkiego, więc jest, jest odpowiedź na niszczyciele, ale teraz odpowiedź na lotniska i tu się robi kłopot, bo jak pokazywałem te przypuszczalne buildy, to nie są to buildy maksymalne. Tych buildów będzie, będzie mało, a na pewno mniej niż było.
I cóż, podejrzewam również, że krążowników z mm, dobrą obroną przeciwlotniczą y, poza amerykańskimi też będzie mało. Kilka tam poszczególnych oczywiście w innych, w innych klasach, bo tam się zdarzają jakieś dwa brytyjskie dobre, dziewiątka, dziesiątka, jakiś Kutuzow, jakieś tam e, japoński z jeden ze średnią, bo one, one są słabe przeciwlotniczo naprawdę. Cała ta linia, cała ta, cały ten kraj ma słabe, słabą obronę przeciwlotniczą, bo w końcu walczył cały czas z Amerykanami i ich gną, gnębili samolotami, więc nie warto było <laughs> robić sobie dobrej obrony przeciwlotniczej. Ech, musiałem, musiałem, nie mogłem wytrzymać, nie mogłem się powstrzymać, więc powiedziałem. E, więc moi drodzy, lotniska i jeszcze raz lotniska, jak pojawią się w dużej liczbie, będzie płacz, będzie płacz i trzeba będzie nerfić <laughs> lotniska znowu. E, no, co ja mogę na to poradzić? Ja mogę wam poradzić na to, żebyście się przytulili do jakiegoś amerykańskiego krążownika albo jakiegoś krążownika z rozbiciem, albo trzymali we dwa pancerniki. Chociaż to też nie, nie, niewiele pomoże. No, musi być coś z rozbiciem. Coś, gdzie jest koło was i ma rozbicie eskadry. Wtedy jakoś będzie. A tak będzie problem. Jak teraz będzie wyglądała sprawa z krążownikami, moi drodzy? Może być też nieciekawie. Dlaczego? Dlatego, że część może używać to i nagle może owszem, palić nas nie będą, ale jak będziemy obrywać za pięć tysięcy co chwila, to nie będą musieli nas palić. Po prostu nas rozwalą na kawałki <laughs> ze zwykłych dział. I też się zrobi problem. To oczywiście nie będzie aż takie mocne. W części okrętach może być, może być dosyć przegięte, ale zobaczymy. Pamiętajcie, że to nas może ratować przed takimi zabawami. Mianowicie, no, jak mamy takie kamo jak ja tutaj i krążownik gdzieś tam do nas strzela z piętnastu kilometra, kilometrów, to zaraz mu znikniemy i przestanie strzelać. Jeśli nie będzie gdzieś niszczyciela, co nas spotuje, albo samolotów. Więc nasza przeżywalność będzie zależała od naszego kamuflażu. Coś nowego. Ale wydaje mi się, że się będzie sprawdzać bardzo dobrze, moi drodzy. No i oczywiście skracanie dystansu. Zawsze dla mnie to podstawa. Skrócicie dystans do krążownika, szybciej go rozwalicie. Tyle. Ale krążowniki wydaje mi się, że będą teraz, że po tym rebalansie naprawdę sporo skorzystają. Tak ogólnie. I dobrze, bo to była klasa, która była poszkodowana według mnie i to bardzo, już od dłuższego czasu. I dobrze by było, żeby właśnie wróciła do łask i troszkę lepiej się miała.
Więc wszystko to wygląda tak, że coś zyskało, coś straciło. E, najbardziej wydaje mi się, że straciło ogólnie, tak jak to mówiłem w poprzednim filmie, niszczyciele, pancerniki trochę zyskały, trochę straciły, trochę trzeba będzie grać inaczej. Dla mnie osobiście są to zmiany na plus, bo będę mógł szybciej podpłynąć do przeciwnika, będąc niewidzialnym, co jest miłe, przez co nie będę obrywał. Mogę odejść od walki i znowu zniknąć, przez co nie będę obrywał. Uleczyć się, wrócić do walki, znowu się pojawić stosunkowo blisko, przez co nie będę obrywał i jak zacznę strzelać, to już będzie taki dystans, że te działa będą nieźle łupać, pociski będą dobrze wchodziły w cel. No i to dla mnie to jest super. Pewnie nie będzie popularne, ale u mnie będzie, bo będę to miał wszędzie. Więc moi drodzy, no korzyść będzie spora. Tak mi się wydaje, że będzie mi się grało lepiej niż mi się grało wcześniej. A jak będzie w rzeczywistości, czas pokaże. Mojego gadania już chyba starczy. Wydaje mi się, że wszystko, co miałem, to powiedziałem. Powtarzam na koniec, żeby nie było. To, jak ja tutaj mam buildy i, i jak będę robić, to jest oczywiście tylko i wyłącznie moje widzimisię. Korzystajcie z tych buildów, które wam pokazałem, jakie będą yy, dla wszystkich. Powiedziałem wam, co, co tu ogólnie się nadaje również. Możecie sobie wybrać tak, jak wam pasuje. Róbcie albo ogólnie, jak się w ogóle nie znacie, albo pod siebie. <laughs> To, to zawsze brzydko brzmi pod siebie. Ale e, róbcie tak, żeby wam się dobrze grało, naprawdę. I, i wtedy będą wszyscy zadowoleni. Tak samo jak w niszczycielach e, mówiłem, na początku może zacznijcie na jakimś pancerniku takim, e, który jest dla was e, troszkę mniej ważny, sobie zostawiliście jakąś ósemkę czy coś, zróbcie tam kapitana, no może przy ósemce nie, bo wam się może przydać do rankingówki, że coś jeszcze niższego, żeby posprawdzać, jak to działa, czy działa, czy się sprawdza, a sobie po takich kilku bitwach testów będziecie już mogli wyrobić jakąś opinię. Ewentualnie też pooglądajcie, jak to, jak to inni kombinują, czy podobnie jak ja tutaj mówię, czy inaczej. Możecie też yy, oczywiście w komentarzach zostawić jakieś swoje pomysły. Pamiętajcie, ja nie jestem alfą i omegą, mówię to jak ja uważam. Mam przegranych łącznie z betą tam około sześciu tysięcy bitew. Trochę już widziałem, jak, jak coś działa, jak nie działa, yy, więc yy, wydaje mi się, że większość rzeczy przewidzę dobrze, ale na pewno nie wszystkie. Część może być zupełnie innych buildów, coś innego może być na topie, coś może nie być.
Ale wydaje mi się również, że będzie, że będzie tych buildów o wiele więcej niż było i to jest, moi mili, kolejny plus, bo spotykanie cały czas okrętów, które wyglądają tak samo, jeśli chodzi o perki kapitańskie, no nuda i żenada. A tak tu jest teraz bardzo dużo rzeczy do wyboru i się trzeba pozastanawiać mocno, co nam się bardziej przyda. Róbcie też oczywiście pod swój styl gry, moi drodzy, bo no, to, że meta jest na przykład taka, a, a nie inna, to się może zmienić. Wasz styl gry się nie musi zmieniać. Do tej mety może nie pasować, do innej może zacząć. A, więc też to należy mieć na uwadze. Dobra, to tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jak tak, możecie go zawsze udostępnić. Będzie mi bardzo miło. To tyle na dziś. Następne perki, perki krążowników omówione podobnie jak tutaj. Zapraszam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!